Czyli razem byłoby tego jakieś 30 parę tysięcy złotych. Ja
A ja za to wszystko płaciłem. Spokojnie, zaraz przejdziemy do filmu, ale Kuba.
Robię aferę.
Też dostałem propozycję współpracy z Apple od swojej agencji jakieś 2 albo może 3 lata temu. Zaprosili mnie wówczas na swoją konferencję i zaproponowali mi swoją paczkę. Ale po pierwsze, najważniejsze, nie chciało mi się. A po drugie, tamte wymagania wydawały się na tamten czas dla mnie absurdalne. Bo jak najbardziej, współpracuję z wieloma firmami, pojawiają się u mnie lokowania, ale współpracuję tylko z firmami, które liczą się z moją niezależnością. I mimo że niektóre materiały są rzeczywiście sponsorowane, o czym was informuję, to dodatkowo jedyne, na jakie ustępstwa idę, to w kwestii doboru słów. Czyli zamiast powiedzieć na przykład, że coś jest po prostu brzydkie, to mówię, że szpeci przystojności mojego przestworza albo ingeruje w przestrzeń mojego dobrego smaku. A dodatkowo mam jasną zasadę. Zanim coś pokażę, to produkt lub usługę sprawdzam sam. Prześwietlam, robię wszystko, co w mojej mocy, żeby sprawdzić, czy konkretny produkt jest ok. Nawet nasz dział prawny sprawdza, czy konkretny produkt albo usługa ma odpowiednie regulaminy, żeby czasem nie reklamować skamu. A wspominam o tym wszystkim, bo od lat korzystam ze sprzętów Apple. Widzieliście mnie w AirPodsach, z Apple Watchem, z MacBookiem, czy mam teraz najnowszego iPhone'a. Wszystkie te rzeczy kupiłem sam i nie chciałbym, żeby ktokolwiek pomyślał, że jestem zamieszany jakkolwiek w Applegate. A może kiedyś porozmawiamy o twórcach, którzy nie oznaczają swoich materiałów jako sponsorowane. Wiesz, ile tego jest? Chciałem wam po prostu powiedzieć, że korzystam, bo sam chcę i nikt mi za to nie zapłacił. Ale za to sam zapłaciłem za wszystkie paczki do dzisiejszego odcinka. Patrzcie, jedna jest zapakowana w torbę z Lidla. Bo dziś ponownie kupiłem 3 zestawy gamingowe z OLX. W 3 kategoriach cenowych. 50, 100 i 150 zł od paczki. Odpowiedzmy dziś sobie na kilka pytań. Po pierwsze, co udało nam się ustrzelić? Jak jest zapakowane? I czy śmierdzi? Bo kojarzysz, Mati, no bo normalnie samochód jak sprzedajesz, to mówisz, że było palone w środku, nie? Paczka numer 1. No, jak ona... Myszka. To jest Razer deathadder Essential. Zastanawiam mnie tylko, skąd jest ta naklejka. To myszka wydawać by się mogło dość kontrowersyjna, bo w końcu Razer, ale najtańszy. Z marca tego roku. 100 zł, a my zapłaciliśmy za nią równe 50. I co się okazuje, że ta myszka jest nawet w nie najgorszym stanie. Powiedziałbym nawet, że w ponadprzeciętnym. Patrz, że ślizgacze są całkiem niezłe, nie? Sensor 6400 dpi, 30G 220 IPS-ów, jeśli się nie mylę. Czyli teoretycznie wystarczająco, żeby można było komfortowo już grać. Teraz by się przydało spojrzeć na klawiaturę. Problem jest tylko taki, że nie znaleźliśmy żadnej ciekawej, a ta, która nas zainteresowała, to jej właściciel nie odpowiedział nam. Więc przejdźmy dalej. Tu są te słuchawki? Popełniliśmy największy błąd dzisiejszego odcinka już na samym wstępie. To są słuchawki, które żeśmy sprawdzali w ostatnim odcinku, a co najlepsze, tą paczkę zamówiliśmy przed tym odcinkiem i nawet nie wiedzieliśmy, że te słuchawki są dostępne w Action. I tak, były beznadziejne, ale będziemy mogli sobie je porównać, że ktoś to sprzedaje i to wygląda jak nieużywane, to chyba po prostu nie chciało mu się tego oddawać do sklepu.
Najpierw to kupiliśmy, a potem nagraliśmy action.
No, myślisz, że nasza sztuka jest po prostu felerna? Mamy teraz, porównamy tą parę, zapamiętamy, że ma węzeł, do naszej pary, która tego węzła nie ma. Ja nie chcę. Przechodząc do średniego poziomu, sięgnijmy po paczkę Po butach. Rozmiar 39, kolor szary. Ciekawe, co jest w środku. Trochę czuję się jak wiesz, tak jakby to był mystery box. W środku jest elegancko zapakowana myszka. A co to jest za myszka? To bardzo ciekawy twór. Jest firmy monka. Twitch się przypomina. Jej największy atut to to, że ma 53 gramy i sensor 3395. I według opisu była ona z jakiejś redakcji, więc zapewne jakiś z recenzentów miał ją w swoich rękach, napisał artykuł, a potem stwierdził, niepotrzebna mi, mam za dużo myszek. Ty, a wiesz, ile my mamy teraz sprzętów? Musimy zrobić kolejną wyprzedaż. Wielkie propsy za to, że ktoś to ładnie spakował i nawet nie użył grip tape'ów. Natomiast sama myszka mocno przypomina tak, no <laughs> co ci to przypomina, co to jest za kształt? Rzeczywiście leciutka. Ty, ktoś długo z tego korzystał. Bo nie wyczuwam tutaj logotypu, tylko wyczuwam tutaj brud spod czyjegoś palca. Lepi się. Widziałeś? To jest jakieś redakcyjne coś, to co mam na palcu. Natomiast sama myszka jest o tyle ciekawa, że jak sobie zobaczycie od spodu, to mamy tutaj Ała. Macie tutaj... Macie... Kurwa, macie przecież to... Macie tutaj od spodu wymienny akumulator, co jest bardzo fajnym rozwiązaniem i zaczęło się to robić tak naprawdę popularne w zeszłym roku. A wiesz, z czego to wynika ponoć?
Wiem.
A wy wiecie? Była taka legenda, że baterie w sprzętach miały być wymienne i ktoś to zrozumiał bardzo bezpośrednio i dosadnie. Tak zrobił baterie, które da się wyjmować i które na zewnątrz da się ładować na USB-C.
Imo to jest fajne. Dokupujesz sobie taką drugą bateryjkę.
Jak sobie dokupujesz drugą bateryjkę? Ty lepiej zobacz, co tutaj jest w zestawie.
Masz w zestawie?
Tu jest druga, czyli nawet jak masz długą sesję gamingową i chcesz sobie podmienić baterię, to to jest fajne rozwiązanie, bo rzeczywiście nie trzeba myszki podłączać, tylko podłączasz sobie samą bateryjkę. I co więcej, nie musisz trzymać brzydkiego przewodu na swoim biurku, bo to możesz podłączyć sobie gdzieś tam dalej, natomiast zawsze mieć na biurku możesz czysto śmieć. Stwierdziłem, że nagram najdziwniejsze lokowanie Match Masters. To właśnie ono. Sprawdź opis, bo możesz wygrać iPhone'a 17 Pro grając w tę grę. A jedynym sposobem, żeby dołączyć do turnieju, jest skorzystanie z tego QR koda albo z linka, który znajduje się w opisie. Aby oczyścić zaprzątnięty codziennością umysł, wybrałem się w góry, gdzie moim celem była Narodowa Góra Słowaków, czyli Krywań, na której szczycie stwierdziłem, że zagram w grę Match Masters, która jest darmowa i polega na dopasowaniach, tak zwane match free, czyli po złączeniu przynajmniej trzech takich samych kształtów naliczają nam się punkty. To tak nieprawdopodobne jak widoki, których doświadczyłem na trasie. To pierwsza gra, która pozwala walczyć przeciwko sobie w czasie rzeczywistym, nie tylko z ludźmi z internetu, ale także z tymi, którzy są obok. Można tutaj zagrać ze znajomymi w różnych trybach. Na przykład, Mati, mógłbym ciebie teraz zmatchmasterować. A jak wygrać tego iPhone'a? To nie losowanie, tylko konkurs, gdzie wygra najlepszy. Link w opisie albo ten QR kod na ekranie i dołączcie do Star Race. Zasady są proste. Przez 10 dni gracie, zbieracie gwiazdki i wspinacie się w rankingu. Pierwsze 7 dni to eliminacje, ostatnie 3 finał. Osoba, która zbierze najwięcej gwiazdek, wygrywa. Match Masters ma 10 milionów graczy i żeby łatwiej ich pokonywać, to są boostery, które pomagają w potyczkach. Można je zdobyć przed meczami za zgromadzone lub kupione monety. Im więcej gracie, tym większe macie szanse, żeby wygrać, więc link w opisie i być może spotkamy się na wirtualnym polu walki. Czekaj, chcę podglądnąć, czy to jest dobra klawiatura.
Wiesz, jak to jest zapach? Jak jakiejś takiej modeliny z lat 90. Powąchaj to sobie.
No, czuję.
Czy u ludziach tak w domu pachnie? Chyba ją zarysowałem, wiesz? Ty po przewodzie jeszcze przejechałem. Natomiast klawiatura ze średniej półki cenowej, która znajduje się w tym opakowaniu, to już nie jest najgorzej. <laughs> Nie zaraz trafi, jak to jest upakowane. Klawiatura, którą udało nam się zdobyć za... Czekaj, jeszcze tu jest taśmą złapany. Jeszcze jest upierdolona. Białe widać na ciemnym, ale na białym widać najbardziej brud chyba. To ten obrzydliwy brud. No stary, sam zobacz. Masz ochotę tego dotykać? Bo ja nie. Cieszę się, że chcesz mi pomóc w tym odcinku. Jeden z zestawów chcesz przetestować. Ty, nie wiem, czy to jest jakaś woskowina z uszy, czy cokolwiek komuś wypadło, ale to nie wygląda apetycznie. Popatrz się, przecież jak sobie w uchu podłubiesz, to takie spod paznokci się wyciąga, a to jest kurde na kikapach. Czy ktoś nie pomyślał, żeby do sprzedaży chociaż to przetrzeć chusteczką? Idę po chusteczki. No ale stary, nie uważa, że to jest obrzydliwe? To jest mam taki dylemat, czy wyczyścić tą klawiaturę, czy po prostu wyrzucić ją do elektrośmieci. To szpeci przystojności mego przestworza. To klawiatura Kepter na czerwonych switchach Cosmo TKL. Nie bez powodu wziąłem tutaj rękawiczki, bo jak sami widzicie, mamy na keycapach nakładane różnego rodzaju hieroglify, a skoro to jest antyk i artefakt, to nie ma się co dziwić, że ta klawiatura jest delikatnie pobrudzona. Natomiast chodzi całkiem sprawnie. Myślę, że komuś przez jakiś czas służyła.
No i na pewno.
Jak to oglądasz, to kurde, no jak bierzesz i komuś wysyłasz klawiaturę, to przetrzyj to chociaż raz, proszę, bo to nie jest przyjemne. Tak bym sobie brud z pępka wyciągnął. Dobra, Mati, chcesz?
Nie!
Chcesz? Może chcesz zobaczyć, jak smakuje, polizać.
Nie chcę! Idź z tym ode mnie!
Klawiatury ze średniego zestawu też nie mamy, niestety. Zagrożenie biologiczne. Nie ma jakichś zasad sanitarnych, kurwa, na tych serwisach, ja dole. Ale jak to mówią, nie ma ryzyka, nie ma zabawy, więc jeżeli chcecie zaoszczędzić, to możecie też trafić na coś, co będzie wymagało od was delikatnego wkładu sanitarnego.
Ja myślę, że jeszcze ci się przydadzą, wiesz?
Coś wsadziłeś do którejś z paczek, o czym nie wiem? Może chociaż niemiecka jakość nas nie zawiedzie i wyciągniemy stąd coś ciekawego, bo to lidlowska paczka. Teraz będę mieć opory przed sprawdzaniem słuchawek. Hator Hyperpunk 3. Słuchawki, które, miejmy nadzieję, nie zaskoczą nas tak jak to, co było poprzednio. Być może nietrafiony prezent, albo jakość nie odpowiadała jak w tych z Action. A być może kawał dobrego sprzętu, który nas jeszcze zaskoczy. Zwłaszcza, że te słuchawki akurat mają na sobie folię. To są... Chcesz sobie pociągnąć?
Nie.
Pociągnij.
Nie.
Pociągnij. One wyglądają, stare, jakby były nowe, jakby ktoś się może raz założył na uszy. Z Hiszpanią mi się skojarzyły, bo tam kastaniety są popularne. Ja to, stary, wpierdzielę do ozonu jakiegoś czy coś, wszystko. Ostatnio tak nie było. Finalnie cała ta kupa to najdroższy zestaw gamingowy z dzisiejszego odcinka. I zaczniemy od myszki. To Attack Shark XE. Nie, zobaczyłem, wiesz co, znaczki mi się p***ało. Więc chyba, co ja mówię?
<laughs> Ty, to jest paczka
Właśnie zastanawiam się, czy to jest jakieś na dobre szczęście.
Może ktoś
Fajny akcent. Zdecydowanie bardziej doceniam niż brud spod paznokcia rozsmarowany po keycapach. Natomiast firma Attack Shark weszła szturmem na nasz rynek. I możemy kupić naprawdę tanio sprzęty, które przewyższają swoimi możliwościami to, co mamy od dużych producentów. I takim przykładem jest X6, czyli myszka, która ma tak samo sensor 3395, dodatkowo ma stację do ładowania, a sama jest bardzo lekka. I co ciekawe, jak zobaczymy sobie od spodu, widzicie? Ona ma jeszcze naklejki na ślizgacza. To nie wygląda, jakby ta myszka była w ogóle używana. Może ktoś dostał po prostu na prezent.
Co ciekawe, to ona jest w Polsce za 200 zł, a wzięliśmy ją za 150.
Czyli coś jest zaoszczędzone.
Nówkę.
No chyba, że ktoś po prostu te ślizgacze wymienił na nowe, ale ta myszka totalnie wygląda, jakby była czyściutka, świeżutka, w ogóle nie śmigana, jakby pierwszy raz z myszką. Ja jestem podekscytowany. Ta paczka trafiła tutaj przez pomyłkę. Miała być do kolejnego odcinka. Na kiedyś, bo trafiliśmy na coś fajnego. Bo klawiaturą z najdroższej puli miała być ta, która pachniała jak modelina. Ja ten zapach znam. Gumki do mazania tak śmierdziały owockowe. I to sprzęt od naszej rodziny. Jest trochę brudna, natomiast jest to Krux Atax 65, czyli jak widzicie z wydzielonym blokiem na strzałki, na gateronach Yellow Pro, które są fabrycznie smarowane. Ja p***ole. To jeszcze dobrze wygląda. Czasami klawiatury na przykład, o wiecie jaka jest fajna klawiatura? Wchodzi autopromocja. Już Mati się tak bardzo temu nie przypatruj. Natomiast to jest na przykład klawiatura Onionite. Bardzo fajna, moim zdaniem. Brałem czynny udział przy jej przygotowywaniu, żeby trafiła na rynek. Warto jest ją zaktualizować, bo firmware jest bardzo mocno poprawiony, jak i całe oprogramowanie. Natomiast to jest jeszcze nic, ale ja widziałem zdjęcia klawiatur, które wracały na serwis, bo się zepsuły. One były zalane na przykład herbatą albo kolą, czaisz? Takich rzeczy nie obejmuje gwarancja, bo się no, jak ktoś zaleje switch z czymś słodkim, no to co można zrobić? No to jest jakieś karaluchy w środku. Ale przynajmniej plecik chyba metalowy. To jest brudne, po prostu to jest brudne. Czy to ci nie wygląda na zalanego switcha w tym miejscu?
No trochę.
Na szczęście jeden switch to nie problem, bo... A może problem? Myślisz, że one są na stałe jednak?
I tak mi się wydaje.
Nie. Połowa switcha nie.
No, gratulacje.
Mati, no mogło się tak zdarzyć. Kurde, każdemu się mogło tak zdarzyć, nie? Ktoś mógł założyć, że się...
A mówiłem, że nie ma hotswapa.
No chyba nie ma. I nie działa w niej kontrol. Paczka, którą mieliśmy do jednego z poprzednich odcinków i w niej są słuchawki. Słuchawki nie byle jakie, bo według zapewnień sprzedawcy i treści ogłoszenia powinny być tutaj Sennheiser GSP 602, ale że gość się spóźniał troszeczkę z wysyłką, to nie ma co. Sennheiser GSP 602. Mam nadzieję, że jak tam są karaluchy, to że już wszystkie zdechły. Tak zapakowany produkt za 150 zł, no jest coś na rzeczy, jest coś innego i ciekawego. Jeżeli chodzi o próbę zapachu, Czuć, że leżały długo w pudełku i wcześniej nie były wcale świeże. Wyciągnąłeś kiedyś skarpetki z plecaka po długim czasie, jak byłeś na wycieczce w górach?
O no, czuję.
Jako produkt ciekawostka. Bardzo fajne. Co najlepsze, na lewej muszli mamy tutaj potencjometr, którym możemy sobie zmieniać głośność. Sam mikrofon opuszczany w dół, podnoszony do góry różni się totalnie w porównaniu do innych akcesoriów gamingowych, z którymi mamy do czynienia, bo czuć tutaj delikatny, nie powiedziałbym opór, to po prostu się ślizga. Chcesz się poślizgać? Może trzeba otwierać te pudełka wcześniej po prostu. Sennheiser to profesjonaliści. Zawarli nawet instrukcję dla mnie, co powinienem zrobić, zanim te słuchawki założę na głowę. Ale jest jeszcze jeden ukryty tutaj feature. Ale o nim opowiem dopiero jak przetestuję tę część z tych sprzętów. Stary, ręce mi się kleją. Ja nie przesadzam, tylko...
Ale ja też czuję na dłoniach ten zapach.
Dlaczego?
Jakby to powiedział Geralt, odkryłem gniazdo żuli.
<laughs> Spójrz na podłogę.
Powiem ci, że to przypomina.
To są pozostałości, wiesz po czym? Stwierdziłem, że wyczyszczę te sprzęty, żeby je sprawdzić dokładnie. Czy ty widzisz, co leży na tym biurku? To są słuchawki. I to nie byle, znaczy dobra, to są byle jakie słuchawki, co ja się będę oszukiwać. I chociaż w naszej sztuce lepiej się troszkę... Nie, to też jest fatalnie, dobra. Do rzeczy. My trafiliśmy fatalnie na tą konkretną sztukę słuchawek. Dlaczego? Bo każda z nich, w sensie muszla, brzmiała zupełnie inaczej, co powodowało, że część dźwięków albo część częstotliwości mieliśmy wrażenie, że gra nam troszeczkę z boku. No a przechodząc do sztuki używanej, okazuje się, że tutaj przetworniki już są bardziej do siebie sparowane i ten dźwięk był o wiele przyjemniejszy. Nie mówię, że był wspaniały albo wyjątkowy, ale no quality control troszeczkę tutaj tak, moim zdaniem.
Dalej nie warto ich kupić.
DeathAdder Essential White Edition. Jego największym problemem, albo jej największym problemem jest jej waga. Ta myszka jest ciężka i toporna, bo chyba waży 96 gramów, więc jest co podnieść. Kształt DeathAddera jest plusem, miękki, ale jednak przewód i mimo dość niskiego sensora nie gubi się. Jest całkiem spoko, nawet trafiłem na dość zadbaną sztukę. Jedynym problemem jest scroll. Jak chomik w klatce.
Ale za 5 dych.
To jest zarąbisty zakup moim zdaniem, więc tutaj się udało fajnie ustrzelić. Monka. Słyszeliście kiedykolwiek o tej firmie? Monka kojarzy mi się albo z pizzą, albo z Twitchem. Natomiast teraz będzie mi się też kojarzyć pozytywnie z myszkami, bo ta mnie oczarowała. Tak się zastanawiam, no ale chyba możemy powiedzieć, że to tak wygląda jak trochę OM, nie?
No, wygląda, wygląda, ale działa.
I to jest najważniejsze. I działa bardzo dobrze. Bo się okazuje, że w takim CS-ie 3395 to działa już za te pieniądze. Jeszcze jest deka, jeszcze można wymienić sobie bateryjki. Zarąbiste. Ja myślę, że warto by było się przyjrzeć szerzej tym produktom. No dobra, my ją kupiliśmy za stówę. Ona normalnie kosztuje 300. I tutaj już się pojawia troszeczkę... To już trochę więcej kosztuje. Czyli da się kupić coś fajnego. Na przykład słuchawki. Jak za te pieniądze, to warto było to wziąć. I to są bardzo przyjemne słuchawki, lekkie, mają całkiem przyjemny dźwięk. Jedyne zastrzeżenie, jakie miałem do nich na samym początku, to to, że dźwięk był fatalny. Ale co się okazuje? Podłączyłem się przez aplikację, zmieniłem tylko equalizer, bo mają wbudowane różne tryby i był wybrany shooter, który brzmiał totalnie fatalnie. Nawet za te 100 zł nie chciałbym kupować tych słuchawek, więc czasami warto jest może wejść głębiej w ustawienia. Może tego nie zrobił poprzedni właściciel. Natomiast już po ustawieniu standardowego equalizera, który przygotował producent, jest dobrze.
Nawet ponad dobrze bym powiedział. Za stówę. Za 300 to bym chyba w coś innego celował.
Ale marakasy to są.
Są trochę, no robią takie wrażenie niezbyt wytrzymałych, ale zakładam, że raczej się będą trzymać, bo takie produkty lubią się trzymać. Natomiast zupełnie bez equalizera, czyli ustawiony tryb na płasko w aplikacji, to te fatalnie grały słuchawki, więc dobrze, że ten equalizer jest i można go dostroić. Natomiast kwestia mikrofonu. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie z tej strony Ziemniak, który musi przyznać, że mimo, że te słuchawki mają w sobie ANC, to to ANC średnio działa. I jest jeszcze jedna rzecz. Jak mówię teraz na odsłuchu, to dziwnym trafem słyszę odsłuch tylko na lewej słuchawce. To jest dziwne, strasznie, ale może to jest znowu uszkodzona sztuka, bo nie wszystko można trafić. Sorry. Bo nie wszystko, co kupuje się używane, będzie dobre. Po pierwsze, w klawiaturze mamy switche, które nazywają się Bat Night. Teraz jak to powiedziałem na głos, to zabrzmiało śmiesznie. Po drugie, jak ta klawiatura już jest wyczyszczona, to nie dość, że wygląda całkiem ok, no to brzmi średnio, nie jest jakaś super, ale jest jeden problem. Próbuję wcisnąć W i patrz, co się dzieje na ekranie. Widziałeś? Ja już chyba wiem, dlaczego ktoś stwierdził, żeby się tej klawiatury pozbyć i założył, że ktoś, kto tą klawiaturę nabyje, nie będzie się w żaden sposób pluć o to, albo ktoś będzie bardzo mocno wciskać, bo coś jest nie tak z tym jednym switchem. On nie chce do końca działać. I to jest bardzo wkurzające. Zwłaszcza, że na samej aukcji, czy tam na ofercie możecie zobaczyć, że nie było żadnej wzmianki o tym, że jeden z przycisków gdzieś tam szwankuje, więc czuję się troszeczkę oszukany. Jakaś nikła szansa jest, że ten switch może... Myślisz, że to jest hot swap? Chyba nie. Ale jest szansa, że teraz poprawiłem tego działanie. Możemy uznać za naprawione? Ja bym potraktował tą klawiaturę jako taka ciekawostka, bo i tak w sumie nie jest dostępna za bardzo na naszym rynku. Nie domyłem jej. Teraz przejdźmy do najdroższej półki cenowej i zaczynamy od myszki. To Attack Shark X6. I wydawać by się mogło, że to... No tutaj zaoszczędziliśmy najmniej, bo w oficjalnej polskiej dystrybucji ta myszka kosztuje 199 zł, natomiast z Chin można ją ściągnąć znacznie taniej. I to jest całkiem spoko produkt, tak? Cena, jakość, a zresztą widzieliście niejednokrotnie, że Attack Shark to zdobywa rynek bardzo mocno, albo bardzo mocną polityką cenową. Nie zdjąłem foliek, bo dam komuś w prezencie i powiem, że nieużywana. Bardzo przyjemną ma stację do ładowania, bo po skończonej rozgrywce możemy zostawić myszkę i myszka się po prostu zacznie ładować. To jest plus. Natomiast jeżeli chodzi o samo jej użytkowanie, to podobnie sensor 3395, więc ciężko tutaj, żeby coś zjebać. Patrz, jakimi DPI można działać. Jest git. Jest git. Po prostu. A myszka przy okazji jest lekka, jest przyjemna, więc nie ma sensu zbyt dużo o niej opowiadać. To się fajnie udało ustrzelić, ja jestem zadowolony. Jeżeli chodzi o klawiaturę, to jest bardzo klasyczna klawiatura Kruxa, tylko pozbawiona kontroli. I te Yellow Gaterony Pro są przyjemne całkiem. Jedynie do CS-a problemem jest to w przypadku takich klawiatur 65%, że jak chcemy wejść do konsoli, co się często robi, to nie klikamy sobie Escape'a, tylko trzeba przytrzymać FN Escape. Natomiast słuchawki na pierwszy rzut oka wyglądają bardzo masywnie. Mają tutaj zapakowane różne technologie. Na przykład, jeżeli się przyjrzymy tutaj, to co to jest? To jest coś, co ma zmieniać tension tego, jak słuchawki leżą na naszej głowie, żeby były teoretycznie bardziej dopasowane. I owszem, coś tam się delikatnie zmienia, w drugą stronę jest to ciężko przeciągnąć i ktoś tych słuchawek chyba sporo używał, bo coś mi się tutaj rozwaliło. Albo było rozwalone, ja nie zauważyłem. Wypadła mi z nich jakaś mikroskopijna blaszka. To i zdecydowanie tutaj coś powinno być plastikowego, chyba że to powinno być całe przesunięte trochę do góry.
No to by się zgadzało.
Widzisz, bo to wtedy wyskakuje.
No.
Ktoś znowu sprzedał nam produkt, który był uszkodzony w jakiś sposób, a na aukcji nie było informacji, bo unikamy produktów, które są uszkodzone, bo z nimi jest za dużo zabawy. A w tym filmie dwa są zepsute. Jeden, trzeci przeze mnie. Fajny jest bajer z tym, że można sobie przyciszać i zgłaśniać po prawej słuchawce. Fajnie, że ten mikrofon sobie działa. I wiecie, jak on brzmi? Możecie usłyszeć. Brzmi następująco. Jak wam się podoba ten dźwięk? Czy byście się spodziewali, że w słuchawkach, które w sklepie kosztują 500 zł, mikrofon będzie takiej jakości? Zwłaszcza, że jest na przewodzie. Tamte poprzednie miały jakieś aktywne tłumienie dziwaczne zamontowane na sobie. Natomiast te, jak są wpuszczone bezpośrednio do interfejsu, to mam wrażenie, a przynajmniej chciałbym, żeby brzmiały trochę lepiej. Natomiast mikrofon to nie wszystko, bo jego można się pozbyć i dać go do góry. Najważniejszy w słuchawkach jest dźwięk. I na padach piankowych, które były zamontowane oryginalnie, brzmiał fatalnie. Natomiast na tych skórzanych mam wrażenie, że całe słuchawki są stworzone pod to, żeby konkretnie z tych padów korzystać. Dźwięk jest w miarę akceptowalny, ale w jednym miejscu, nie wiem, to jest około 8 tysięcy, 6, 8 tysięcy, coś takiego. Tam, gdzie są klapy, to to przebija się tak masakrycznie przez uszy, że się nie da tych słuchawek słuchać przez dłuższy czas. I problem się jeszcze pojawia taki, że te słuchawki niestety, ale są bardzo ciężkie. To nie tylko ich masywny wygląd, ale także to, ile one rzeczywiście ważą. Sprawiają, że tych słuchawek nie chciałbym wybierać, a jakbym je kupił w sklepie, to byłbym totalnie niezadowolony. Sennheiser znany z tego, że robi fajne audio, to chciał chyba wejść w rynek gamingowy, ale w przypadku tego modelu moim zdaniem im nie wyszło. Tak więc jak sami widzicie, w przypadku zakupu rzeczy używanych można trafić na coś naprawdę fajnego w fajnej cenie, a może się okazać, że trafimy na totalny bubel i będziemy musieli się bawić ze sprzedawcą, żeby ewentualnie zwrócił nam pieniądze łaskawie.